O różnicy między Kościołem a państwem i o prawach jednego i drugiego. Punkt 166. Czy Kościół ustanowiony przez Jezusa Chrystusa różni się od państwa? Kościół ustanowiony przez Jezusa Chrystusa jest czym innym od państwa. Nie ma jednak rozdziału Kościoła od państwa, ani też być nie może państwo słusznie urządzone na zasadzie rozdziału od Kościoła, choć rozdział Kościoła od państwa w wyjątkowych i ważnych okolicznościach może być czasem cierpiany, albo nawet uważany za coś lepszego. Naukę o wzajemnych stosunkach między Kościołem a państwem z rozmaitych dokumentów papieskich można pokrótce tak wyłożyć. Kościół jako do najbliższego celu zdąża do nadprzyrodzonego uświęcenia dusz, które jest nieodzownym warunkiem i miarą wiecznej kiedyś szczęśliwości w niebie. Państwa natomiast celem najbliższym jest doczesne dobro ogółu, także porządku moralnego, przez zachowanie porządku prawnego i przez uzupełnianie niedostateczności jednostek i rodzin. Chociaż jednak Kościół wprost i przez się dba o nadprzyrodzone uświęcanie dusz, to przecież przyczynia się on prawdziwie i skutecznie do dobra doczesnego, zarówno prywatnego, jak i publicznego, tak dalece, że nie mógłby się do tegoż dobra przyczyniać lepiej, gdyby ono było bezpośrednim celem Kościoła. Dzieje się to na przykład przez to samo, że Kościół jednostkom tak usilnie wpaja pełnienie wszystkich obowiązków. Podobnie też państwo, troszcząc się bezpośrednio o dobro doczesne ogółu, przez to samo pośrednio pomaga do nadprzyrodzonego uświęcenia dusz. Skoro tedy te dwie społeczności, Kościół i państwo, różnią się między sobą bezpośrednimi celami, a cel Kościoła różni się od celu państwa, przeto Kościół jest społecznością inną aniżeli państwo. Kościół bowiem jest społecznością duchowną i nadprzyrodzoną, państwo zaś społecznością naturalną i doczesną. Każda z nich jest społecznością w swoim rodzaju doskonałą, z największą władzą, gdyż każda z nich w sobie i przez siebie posiada środki potrzebne do osiągnięcia swego celu. Tej różnicy nie należy jednak rozumieć w ten sposób, jakoby państwo na kształt społeczności zgoła oddzielonej od Kościoła mogło zachowywać się tak, jak gdyby Boga nie było.
Nie może też państwo zrzucić ze siebie troski o religię, jakby coś obcego i nieużytecznego, ani też nie może wybierać między religiami tej, która by się mu bardziej podobała. Albowiem państwo nie mniej od każdego obywatela z osobna winno Bogu oddawać cześć przez wyznawanie tej religii, którą Bóg nakazał i która na podstawie pewnych i nieulegających żadnym wątpliwościom znamion okazała się prawdziwą spośród wszystkich innych. Tą zaś religią jest tylko prawdziwy Kościół Jezusa Chrystusa. Prawny rozdział Kościoła od państwa może być tolerowany tylko w wyjątkowych i ważnych okolicznościach. Mianowicie wtedy, gdy przez taki rozdział można uniknąć większego złego i gdy Kościołowi jest zostawiona możliwość bezpiecznego życia i działania. Skoro tedy społeczność duchowna i nadprzyrodzona jest wyższa i szlachetniejsza od społeczności doczesnej, zdąża bowiem do wyższego celu, przeto państwo stworzone dla pożytku powszechnego w zabiegach około dobra doczesnego winno takie mieć staranie o obywatelach, żeby to nie tylko nigdy nie sprawiało żadnego uszczerbku celowi Kościoła, lecz przeciwnie, przynosiło mu wszelkie możliwe korzyści.
Punkt 167. Jakie zasady określają uprawnienia Kościoła i państwa? Następujące zasady określają uprawnienia Kościoła i państwa. Pierwsze. Wszystko, co dotyczy zbawienia dusz i czci Bożej, podlega władzy Kościoła. Drugie. Wszystkie inne sprawy natury państwowej i politycznej podlegają władzy państwa. Trzecie. W sprawach zaś prawa mieszanego według natury i według zamiarów boskich między Kościołem a państwem panuje zgoda, dzięki której unika się zgubnych dla obydwu sporów. Punkt 168. Czy Kościół może wyrokować także o sprawach z dziedziny państwowej i politycznej? Kościół może wyrokować także w sprawach z dziedziny państwowej i politycznej, jeżeli te sprawy pozostają w związku z prawidłem wiary i obyczajów, a zatem ze zbawieniem dusz. Punkt 169. Do kogo należy sąd o tym związku? Sąd o tym związku należy do władzy kościelnej, której orzeczeniu katolikowi nie wolno odmawiać posłuszeństwa. Niech ta nauka będzie dla nas z pożytkiem doczesnym i wiecznym. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Kochani słuchacze nauk katolickich, dziękujemy za wasze modlitwy i wsparcie. Bez waszej pomocy nasza misja nie byłaby możliwa. Bóg zapłać za każde zaangażowanie. Zachęcamy do komentowania, udostępniania i zostawiania łapek w górę. To drobne gesty, które pomagają nam docierać do nowych osób i rozwijać nasze dzieło. Możesz także wesprzeć nasze cele, przekazując 1,5% swojego podatku. Wszystkie szczegóły, w tym numer Krajowego Rejestru Sądowego i cel szczegółowy, znajdziesz w opisie filmu. Przygotowaliśmy również darmowy program do rozliczania PIT, który pozwoli Ci szybko i wygodnie złożyć deklarację. Link także znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz, możesz również rozważyć przekazanie darowizny lub wsparcie cykliczne. Każda złotówka pomaga nam szerzyć nauki Kościoła i docierać do kolejnych osób. Nie zapomnij zapisać się do nauk katolickich i podzielić się nimi z bliskimi. Jedno kliknięcie może zmienić wiele. Dziękujemy, że jesteś z nami i wspierasz to dzieło. Wspólnie możemy więcej. Chcesz zrobić coś dobrego? Wyślij te nauki do znajomego.